Jak już dzisiaj czujesz, że no właściwie jeszcze chwila i koniec, nie? I ładujesz głową w podłogę.
Masz prawo się tak czuć. Masz prawo się tak czuć. Wiele osób to przeżywa. Spróbujemy odpowiedzieć na pytanie, skąd to się wzięło. Do czegoś zaprasza cię życie, w jakiś sposób zadaje ci pytanie. To dobrze, że widzisz, że coś jest nie tak. Zobaczymy, co się tam dzieje i potowarzyszymy się w tym, żeby, żeby znowu odnaleźć sens. Odczuwasz czegoś brak, gdzieś jest głód i to dobrze. Odczuwasz głód, a czego, w jakim obszarze? Czy to jest głód e, psychiczny, fizyczny czy duchowy? Ale ja bym się nie bał. To, że cierpisz, odczuwasz trud, to dobrze, no bo jest szansa na zmianę. To jest bardzo dobry, bardzo często jeden z najlepszych momentów w życiu, kiedy odczuwamy ten głód i tą pustkę, bo gdy go wypełnimy sensownie, mamy wiele świadectw niesamowitych historii. Kiedy wypełnimy ten głód sensownie, dobrze, wartościowymi rzeczami. My musimy tylko dziś zastanowić się, co z tym zrobić.
Co jest głodne i czym to nakarmić, nie? I dobrem, pięknem, miłością, uprzejmością, radością, wsparciem, sensem.
Tak, tak, musi, musi. To zależy od ciebie, bo jesteś indywidualny, niepowtarzalny. To jest twój głód, twoje potrzeby. Nie zastąpisz ich potrzebami i, i wartościami innych ludzi.